Nie ma tu jakiejś gruszki, tatusiu. Została u babci.
Może mamusia będzie wiedziała, gdzie jest, wiesz?
Ale gdzie ona zniknęła?
Ojejku.
Poszukam.
Poszukaj, właśnie, dobry pomysł.
Zgubiłam moją gruszkę. Tu też nie ma. Tu też nie ma, mamusiu. Zniknęła. Została u babci, jak notowałam. Musimy po nią iść.
Co tu jest?
Gruszka! Dziękuję, że mi znalazłaś ten.
Nie ma za co.